Cześć widzowie, z tej strony Qbix. W dzisiejszym odcinku, tak, caving. Ogólnie jak oglądaliście live'a, to sobie na live'ie trochę tutaj pokopałem i doszedłem do takiej oto komnaty ametystowej, ale w sumie to sobie tylko tutaj zapiszę kordy, co nie? I w sumie z niej wyjdę, bo na razie nie jest ona mi w ogóle potrzebna. I ogólnie to cel na odcinek to, tak myślę, stack diamentów, tak na oko. No a tamtego złota już nie sięgnę. Okej, tutaj mamy mob spawner. Aha, akurat pająków, czyli nie będzie można zrobić farmy. To skopuję. Bo ogólnie to z wszystkiego no da się zrobić farmę. Oprócz no, z pająków ogólnie, abyście nie widzieli, a szkoda, bo, bo jakby było jednak po prostu zombiaków, no to byłoby jednak znacznie lepiej po prostu, no bo bądźmy sobie szczerzy, można byłoby zrobić fajną farmę expa. No ale dobra, ogólnie to zadziwiające, to jest praktycznie zero diamentów. O, akurat powiedziałem to, a tam są diamenty, więc no trochę tak. Może tak ciągle będę mówić i będę ciągle znajdywać diamenty. Ale creeper akurat się tak staram zabijać, bo ja potrzebuję gunpar-, gunpowder. O, jeszcze tutaj dużo tych diamencików. To pasuje. To jeszcze rozkopię, ale no zazwyczaj jak rozkopuję, to akurat nic nie ma. A szkoda. Aha! Ej, to nie było ustawione. W stu procentach. Ej, no dosłownie. <laughs> Przez przypadek tutaj leciałem elytrą i kurde no, diamenciki znalazłem. No, no zarąbiście, co nie? Ej, no, ej. Ej, no zarąbiście. I zaraz ja wam... A nie, może mi diamenty wybuchły, no. Jak tak, to mega słabo. Ale dobra, kurde, ej, tak losowo znalazłem jakieś mega dobre wejście do cave'a. No i patrzcie, kolejny diament był chyba, jak zauważyłem. Albo nawet diamenty. O, widzicie, dlatego tak warto rozkopywać, bo czasami jest od boku. No na przykład ja teraz tak zrobiłem, no i mam już zamiast dwadzieścia pięć, dwadzieścia sześć tych diamentów, więc myślę, że no warto było w miarę. Ja sobie już z tego cave'a będę, wiecie co, wychodzić. Tylko zależałoby mi na tym gunpowderze. Bo farmy, no, no kurde, no <laughs> będę sobie ogarniać farmę raczej.
Aka, akurat wszystko mi wybuchło, to ja, ja to dobry jestem. Ale ogólnie to no, zależy mi na farm, znaczy nie wiem, czy będę sobie farm budować. Taką wiecie, mobów, mob grinder jakiś, coś takiego. Napiszcie w komentarzu też, czy chcecie. No i dobra, w sumie będę wychodzić z tego cave'a, bo no tak, trochę pokopałem, jakby nie za dużo, ale też nie za mało. Ogólnie myślę, że dosyć dobra ilość surowców zdobyłem z tego cave'a. Z tego cave'a. No. Jeszcze tutaj... O kurde, ale mi zladżyło przez chwilę. Bo wiecie, nowe chunki, no to no, to wszystko musiał, no wiecie, procesor przetworzyć. Więc się w sumie nie dziwię. I gdzie my jesteśmy? Wiecie co? No i patrz, tam jest moja baza już. Tak naprawdę. No i patrz, tam naprawdę, no powiedzmy, że wykorzystaliśmy tylko trochę siekierki. A no doleciliśmy za friko do bazy. No i dobra, już tutaj tak naprawdę dolecieliśmy. Przejdziemy jeszcze sobie po O G moście. Tylko legendy go pamiętają tak naprawdę, jak tam pierwsze żelazo sobie ogarnieliśmy. No i dobra, w sumie jest noc, ale no dobra, tutaj szybko zombiaka zabijemy. No i przejdziemy się spać. No i pamiętajcie, aby zostawić subskrypcję na moim kanale, bo w sumie jest darmowa, a co wam szkodzi, a ja będę się cieszyć. No i w sumie to byłoby na tyle w tym odcinku. Piszcie, czy mam też trochę ogarnąć poza kamerami. No i jak wam się spodobało, no to możecie zostawić tego subskrypcję. No i to byłoby na tyle. Pa, pa!